Szklanką. Sponsorem programu jest Orange, twórca Orange Flex, planu komórkowego w aplikacji z technologią eSIM.
Uwaga, uwaga! Gasić gaz! Trzeba uważać, bo dopiero by było. No, zaczyna być fajnie. To są grzyby do kurkowej. Już. To się jak się zagotuje, to już to wlewamy do zupy.
Do wywaru.
Tak.
Mieści się. Mieści. Hubert, spróbuj.
Czujecie troszkę?
Dosyć pikantna.
Dobra, to mniej więcej kurkową mamy. Chyba jest dosyć ostra, nie?
No. Dosyć ostra jest.
Tak, super.
Zupa powstała nie bez przygód, za to pierogi doszły cichaczem. Teraz czekają na recenzję.
Chodź, Roma.
Tak?
Próbujemy.
Mhm.
Dobre?
Dobre. Ciasto też dobre.
Dobre. Troszeczkę może tej...
I jak mamy mówić, że jesteście restauracją po rewolucjach?
W czasie rewolucji.
W czasie rewolucji.
W czasie rewolucji i że to są pierogi z dzikiej kaczki z lawendą i miętą.
Tam były kaczki i wszystko było o tym.
Już sam opis pierogów brzmi apetycznie. Tymczasem gnieźnieńscy szczęściarze poznają jeszcze ich smak.
Chciałem zachęcić do degustacji pysznych pierożków z smakiem dzikiej kaczki i zaprosić do restauracji byłej Leolibra. Jak smakują?
Boże, pyszne. Ale naprawdę.
Bardzo proszę.
Jak smakują pierożki? Bardzo dobrze.
Rewelacja. Rewelacja, super.
Smakują Państwu? Palcie, widać.
No chyba będzie padać na
Raz, dwa i po pierogach. Na szczęście kolacja tuż tuż i będzie więcej tego dobrego.
Jak w promocji? Super. Dziękujemy.
I jeszcze tylko pytanie, jak wśród zmian odnajduje się Basia?
Usiądź, Basiu. No i co?
Dziękuję.
Widzi Pani, że do kuchni potrzebna jest po prostu duża ilość produktów do gotowania, tak? U Pani nie było nic. Znaczy, nie można oszczędzać, jak się chce mieć dobrą restaurację. Mam nadzieję, że dzisiejsza kolacja będzie smaczna i Pani wyluzuje, ponieważ Pani jest tak spięta, że jeżeli Pani nie zacznie być aktywna w tym wszystkim, myślę, że też nie będzie restauracji. Tak, Pani Basiu, tak, Pani Basia jest właścicielką i niestety, Pani Basiu, trzeba będzie być obecnym, nie tylko cicho i za plecami.
Będę się starała.
A nie, nie, nie. To jest jedyna szansa w życiu. Drugiej takiej nie będzie.
Tak, doskonale sobie z tego zdaję sprawę.
Nie może, musi Pani tu
Kiedy przyjechali?
Nie wiem.
zaistnieć.
Ale pani niech wyluzuje.
Dziękujemy.
Jestem spięta, oczywiście, że jestem.
Nie, to niech pani w takim razie założy dżinsy. Naprawdę. Naprawdę, bardzo proszę pani Basiu, proszę się rozluźnić. Idziemy.
Czyżby sprane dżinsy miały odmienić panią Basię? Ryzykowna teza, ale kto wie.
Ale kaczka.
Pokaż mi te kaczki.
Tutaj są odręczne.
No idealne są, jakie już powinny w zasadzie wychodzić. Ani krztyny więcej rumieńca.
Dobra.
Dziwne, że się nie skurczyły.
Wszystko gotowe, można zaczynać. O czym zapewne przekonani są nadchodzący goście. Tymczasem dawna Neoliba to od tej pory dziki dwór pod kaczką. Zdecydowanie zmieniła się kolorystyka. Zamiast na beżowo, teraz jest mocno fioletowo. Nie ma śladu po weselnych tiulach, zmieniły się też zasłony, obrusy, a na stołach pięknie komponują się świeże irysy. Na ścianach zamiast kwiatów królują kaczki, podobnie jak w menu. Nic tylko zacząć się nimi delektować, począwszy od wieńczącej rewolucję kolacji.
Teraz zupa z kurek na rosole z kaczki.
Zaczyna się wielkie próbowanie.
Jak smakuje?
Rewelacja. Rewelacja jest tak delikatna, jest pyszna. Bardzo mi smakował krem skórek. Super połączenie smaku.
Teraz czas na pierogi z nadzieniem z kaczki. Chyba nikt nie zdoła im się oprzeć. Zupa i pierogi to oczywiście tylko preludium. Oto nadchodzi gwiazda wieczoru.
Kaczka.
Kaczka, taka wilgotna, cudowna. Bo ja często robię dla dzieci, dla wnuczek, ale tu świetne, rewelacja.
No chyba zajęcie.
Zrobiliśmy pierogi, które miały bardzo wykwintne nadzienie.
Wystrój coś pięknego. Zmiana była wcześniej, teraz kolorowo te zdjęcia, fenomenalnie. Myślę, że naprawdę można polecić każdemu.
Mogę was prosić, cały zespół? Idziemy? Chciałam powiedzieć, że to, co tutaj się zdarzyło, ja bym nazwała egzorcyzmami, bo jak tu się znalazłam, to wiedziałam, że zaraz stąd wyjdę. Ogólnie było pusto, smutno i w zasadzie nie było nadziei na nic, ale Basia jest bardzo dzielną osobą i wygrała, dlatego że przetrzymała bardzo trudny trening ze mną. Kazałam jej natychmiast założyć dżinsy, bo wygląda milion razy młodziej i przede wszystkim nie jest taka spięta. A ta kobieta zacznie się śmiać, mam nadzieję, i wtedy ludzie nie będą się bali, że jest taka piękna i dumna. Jest po prostu fajna. Moje gratulacje przede wszystkim nieprawdopodobnemu zespołowi. No i mam nadzieję, że Państwo uwierzą, że będzie to miło.
Bardzo głupio. Pani Magda mi to pokazała, że właśnie to, że trzeba się otworzyć do ludzi. Do momentu zmiany odzieży był to dla mnie, czułam się jak w Matrixie, w nierealnym świecie. Kiedy zmieniłam się zewnętrznie, to zmieniłam się wewnętrznie. W bardzo dużej mierze. Będę po prostu sobą. Dołożę na pewno wszelkich starań, żeby tak było i mam nadzieję, że ludzie będą to czuli.
No i co się stało? Z niczego powstała restauracja. Z miejsca pełnego grobowej ciszy, ponurej atmosfery, pustych lodówek i chłodni wyłoniła się prawdziwa restauracja. Pyszna, gdzie podają najlepszą kaczkę na świecie. Życzę Basi, żeby trzymała w piecu zawsze tą pyszną, pachnącą, gorącą, chrupiącą kaczkę.
No tak mam nadzieję, że dobrze.
Gniezno, Dziki Dwór pod kaczką. Czy jest tu życie w tej restauracji, czy są ludzie, czy kaczka chrupie, czy właścicielka jest uśmiechnięta i na luzie. Tak?
Dobry, proszę bardzo. Co by chciała pani podać?
Dziękuję. Ja bym chciała kaczka. Jest teraz pieczona?
Tak jest.
Oczywiście. Zupa kurkowa, pierogi z farszem, jedną sztukę. Dobra?
Dobrze.
Wyjątkowo dobrze zrobiona karta, bardzo niewiele dań, ceny bardzo optymistyczne. Jeżeli pół kaczki kosztuje 30 zł z kieliszkiem wina oddam, to już jest bardzo przyjemnie.
To chyba kurkowa.
Pyszna kurkowa, lekka, przyjemna i chrupka. No i żółta, mnóstwo kurek. Przepyszne. Uuu. To są pierożki, chyba na tym skończymy.
Pierożki.
Dobra, bardzo dobre. To miłe pierożki, rzadko spotykane. O Boże, co to jest?
Kaszka z pizzami.
No cóż, nad kaczką trzeba popracować. Przepiękna porcja, przepiękne pampuchy. Ach, kaczka to wielka sztuka. I jeszcze trzeba się nauczyć. Mogę prosić Basię?
Cześć, Basiu. No i powiedz mi, jakie są opinie gości?
Ale myślę, że w 95%, że super.
Jest dobrze, niektóre rzeczy są przepyszne, pyszne, pyszna skórka przepyszne są pierożki, a z kaczką jest nie tak. Zaparzona i przeciągnięta, za długo była w piecu.
No pewnie za bardzo chcieliśmy, żeby było super.
No właśnie. Kaczka wygląda imponująco, jak przychodzi do stołu. Ja się czepiam, no bo też była absolutnie idealna. Basiu, no powodzenia dalej, tak? I tak jest bardzo, bardzo ładnie i smacznie. Dziękuję bardzo. Restauracja Dziki Dwór pod Kaczką. Podpisuję się pod nią. Jest pyszna, jest tania, jest bardzo elegancka. Basia, właścicielka, jest nieśmiała i miła, a kaczka, nad kaczką trzeba popracować. Jak popracują, to będzie absolutny cud w Gnieźnie.
Za chwilę Ukryta Prawda, w Superkinie o 20 Ant-Man oraz o 22:20 Harrison.